Producentem programu jest Fundacja Polska Ziemia. Wydawca telewizji Świat Rolnika.
Laudetur Iesus Christus. Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, wasz brat i współuczestnik w ucisku i królestwie i wytrwaniu w Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. Doznałem zachwycenia w dzień pański, posłyszałem za sobą potężny głos, jak gdyby trąby mówiącej: co widzisz, napisz w księdze i poślij siedmiu kościołom, do Efezu, Smyrny, Pergamonu, Tiatyry, Sardes, Filadelfii i Laodycei. I obróciłem się, by patrzeć, co to za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem 7 złotych świeczników i pośród świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, przyobloczonego w szatę do stóp i przepasanego na piersiach złotym pasem. Kiedy go ujrzałem, do stóp jego padłem jak martwy, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać. Ja jestem pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci otchłani. Napisz więc to, co widziałeś i co jest, i co potem musi się stać. Oto Słowo Boże. W dzisiejszym czytaniu mieliśmy okazję wysłuchać to, że Jan został wysłany na wyspę Patmos. Bardzo ważne zdanie, już w zasadzie na samym początku, ponieważ wysłanie na przykład na taką wyspę było karą zaburzenie pokoju, ładu, który był ustalony na danej wyspie. Co to znaczy po naszemu i co to znaczy, że Jan został wysłany na wyspę? Głosił prawdę o Jezusie Chrystusie po to, żeby dawać świadectwo. I to się nie podobało lokalnym władzom, w związku z tym postanowiły go uciszyć właśnie w taki sposób. Było więc pewne, że musiał za to oberwać. Oczywiście karą w tamtych czasach za tego typu przewinienia była konfiskata majątku, śmierć lub zesłanie. To, że Jana zdecydowali się wysłać na wyspę Patmos, oznaczało, że cieszył się jednak szacunkiem u wielu osób, w zasadzie prawdopodobnie większości społeczeństwa, tylko poszczególnym ludziom to przeszkadzało.
W zasadzie do dzisiaj jest tak, że próbuje się w sferze publicznej tych chrześcijan uciszać, zdyskredytować ich, obśmiać, tylko po to, żeby głos katolika był wręcz niewiarygodny, żeby pokazać, że my jesteśmy gdzieś tam oderwani w ogóle od rzeczywistości. Najlepiej w ogóle, żeby chrześcijaństwo ograniczyło się tylko i wyłącznie do takiej działalności charytatywnej. Czyli nic nie mówcie o Jezusie Chrystusie, nic nie mówcie o tym, jakie macie zdanie, bo przecież jako katolicy jesteście ludźmi drugiej kategorii, wy jesteście nienaukowi, na przykład to tak będzie brzmiało, ale opiekujcie się naszymi chorymi, którymi nikt się nie chce opiekować, opiekujcie się bezdomnymi, bo przecież państwu na to szkoda pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Do tego będziecie się jako Kościół nadawać. Nawet w czasach wielkiego ucisku w Polsce, kiedy Kościół był męczony po całości, nie zamykało się nawet ośrodków, które Kościół katolicki na przykład prowadził dla upośledzonych, po to, że nikt nie chciał się tym zajmować. Więc zepchnięcie Kościoła katolickiego tylko i wyłącznie do tego, czyli takie wybiórcze dobro. Cała reszta nam przeszkadza, bo nie daj Boże, ci ludzie, którzy byli poza Kościołem, zaczną nagle samodzielnie myśleć. No, tragedia to by była. W związku z tym w takich dyskusjach właśnie często my jako katolicy niestety się wycofujemy. Boimy się ze względu na negatywny wydźwięk wielu, wielu zdań, które są tak zwanymi hasłami kluczami. Na przykład Kościół miesza się do polityki. No i od razu ci, którzy rzucają takie hasła, powodują, że chrześcijanie nieraz się kulą w sobie, no bo nie wiedzą w ogóle, w jaki sposób wybronić te argumenty i w taki sposób na to patrzą. Albo na przykład, no ale inkwizycja, palenie na stosie, krucjaty. I wiecie, to są hasła klucze, gdzie ktoś prawdopodobnie i tak nie wie, o co chodzi, ale jednocześnie zarzuca Kościołowi katolickiemu, że w taki sposób żyje. Więc zepchnięcie, tak jak właśnie świętego Jana na wyspę Patmos, nas też próbuje zepchnąć się na margines życia społecznego. W czym tkwi problem? W tym, tak mi się wydaje, że prawda nikogo nie interesuje. Czyli ważne jest tylko to, żeby kogoś ośmieszyć i tylko tyle. Kilka lat temu było głośno o takiej sprawie. Dwóch dziennikarzy amerykańskich założyło się między sobą, że udowodnią światu, że w sferze publicznej brak myślenia to jest po prostu tragedia. I wielu ludzi chwyta po prostu w lot wszystko, co usłyszą w telewizji i są przekonani, że tak jest, bo tak usłyszeli i to nie ma znaczenia tak naprawdę od tego, czy jest się po prawej stronie, po lewej, czy słucha się takich serwisów informacyjnych, czy jakichś innych. Dwie strony tak naprawdę są temu winne i tak naprawdę chwytają wszystko. No i ci dziennikarze doszli do wniosku, że ludzie uwierzą absolutnie we wszystko, co im się poda do wiadomości.
No ktoś tam mówił, że przecież bez przesady, no ludzie potrafią samodzielnie myśleć i tak dalej, i tak dalej. No i podali do informacji publicznej taką sprawę, taką rzecz, że córka burmistrza wiedzie tryb kobiety puszczalskiej, sprzedaje się za pieniądze, pije alkohol, bierze narkotyki, więc prowadzi bardzo rozwiązły tryb życia. Słuchajcie, jaką burzę to wywołało w mediach. Po prostu wszyscy zaczęli od razu domagać się wręcz od burmistrza, żeby wycofał się z piastowania tego stanowiska, które piastował, dlatego, że przecież skoro nie potrafi zadbać o swoją rodzinę i o córkę, to jak będzie chciał zadbać o to, czym musi się zajmować. Więc wywołało to burzliwą dyskusję. Zażądano wręcz po prostu, żeby odszedł ze stanowiska. No i drugi dopiero ten dziennikarz po jakimś czasie pokazał, że przecież ludzie naprawdę uwierzyli w tę historię, a problem polegał na tym, że burmistrz nawet nie miał córki, ale ludzi to nie obchodziło. Sprawa poszła tak daleko, że domagano się od niego, żeby po prostu zrezygnował ze stanowiska. I tak bardzo często jest i współcześnie, że ludzie chwytają wszystko, absolutnie wszystko. Nie? I zagłoszenie prawdy będzie się nas po prostu zrzucało na margines życia społecznego, więc jako katolicy po prostu nie dajmy się. Ale mało tego, od siebie, od katolików także musimy bardzo dużo wymagać, czyli nie wierzmy we wszystko, co słyszymy. Naszym zadaniem jako ludzi wierzących, oddanych Panu Bogu, naśladujących Pana Boga, bo samo określenie wierzących już nic nie znaczy w dzisiejszych czasach, bo każdy gdzieś tam powie, że wierzy, ale naśladować Jezusa Chrystusa, naszym zadaniem jest być krytycznym wobec tego, co usłyszę. Czyli przetrawić to, zastanowić się, doczytać także w innych źródłach i wtedy wyrobić sobie jakieś zdanie, żeby za szybko nie przekazywać informacji, które nic nie znaczą. Zdarza się, i to niestety dosyć często, że ludzie odrzucają prawdę o sobie. Nie tylko prawdę jako taką, ale prawdę także o sobie. Szczególnie kiedy świat już dowiedział się o Bożym miłosierdziu, wiele osób przestało pracować nad swoim charakterem. Zrezygnowało z praktyk religijnych. Ludzie zaczęli tak bardzo luźno podchodzić do spraw wiary, bo przecież Bóg im przebaczy, o czym mówiłem w ostatnim odcinku. W końcu nie, Bóg jest miłosierny, ale Jezus w Ewangelii pokazywał, że jest zupełnie inaczej. Więc to ma też znaczenie, że trzeba spojrzeć na cały obraz osoby Jezusa Chrystusa. Bywały takie momenty, w których Jezus po prostu milczał, bo wiedział, że nie ma sensu z kimś dyskutować. Bywały takie momenty, w którym Jezus mówił, a po co w ogóle jeszcze z wami rozmawiam, groby pobielane. To była bardzo duża obraza. Bywały takie sytuacje, że podchodził do kogoś, stawał w obronie jakiejś kobiety i mówił, nie, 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 ja nie mam do ciebie żalu o to, co zrobiłaś.
Tylko nie grzesz więcej. Czyli stawał bardzo, bardzo jasne tutaj wymagania. To też było istotne. Bywały takie momenty, w których na spokojnie próbował splecić ten bicz i w momencie, kiedy już zrobił to, co miał zrobić, zaczął tłuc te stoły i żeby powywalać tych kupczących ze świątyni. Czyli zobaczcie, bardzo różne, skrajne nieraz sytuacje, których Jezus stawiał ludzi tutaj. Więc to też ma znaczenie. Czyli nie tylko tyle, żeby mówić, że jest miłosierny. Mało tego, my jako ludzie miłosierni, bo też mamy to naśladować, bądźcie miłosierni, uwaga, to nie znaczy bycie ciepłą kluchą. No tak to trzeba nazwać, ponieważ to bycie miłosiernym to jest nieustanna praca nad charakterem, to walka o siebie, o wiarę, o swoją rodzinę. Ewangelia, która jest księgą życia, pokazuje nam, co to znaczy być człowiekiem. I to z Pisma Świętego mamy się tego nauczyć. Jan zapłacił za to największą cenę. Jezus uczy nas dojrzale kochać i my jesteśmy powołani do takiego życia z Panem Bogiem, do takiej niezwykłej relacji z Panem Bogiem, a niestety jako ludzie bardzo często się krzywdzimy, bo żyjemy zupełnie inaczej, a nie według zamysłu Bożego. Żadne zwierzę stworzone przez Pana Boga siebie nie skrzywdzi. Czy jakieś zwierzę stanie się alkoholikiem samie z siebie? Czy jakieś zwierzę stanie się samobójcą? Tak dla siebie po prostu, bo mu się życie nie podoba? Czy stanie się przestępcą? No nie. Tylko człowiek potrafi się tak okłamywać i tylko człowiek potrafi być zagrożeniem dla samego siebie. I właśnie życie w prawdzie uczy nas, żebyśmy kimś takim się nie stali. I Jan za taką prawdę zapłacił taką cenę. Został wysłany na wyspę Patmos. Chciałbym podzielić się taką historią. Oczywiście ona miała miejsce jeszcze przed pandemią, natomiast pojechałem do Radzymina, czyli do miejscowości, z której ja pochodzę. Nie bywam tam zbyt często. No i pamiętam, że szedłem sobie akurat ulicą, spotkałem mojego znajomego, który, jak się okazało, nie wiedział, że jestem księdzem. W ogóle też szedłem po prostu w t-shircie sobie na spacer i w pewnym momencie tak po prostu podszedłem do niego, chodziłem z nim do gimnazjum. Tak, jestem jeszcze tym rocznikiem, który chodził do gimnazjum, mam dopiero 33 lata. W związku z tym podszedłem do niego, mówię, a tam witaj, nieważne jak miał na imię, mówię, co tam u ciebie słychać? No takie standardowe pytanie. No i zaczął się chwalić, a słuchaj Michał, w ogóle jakie życie, tu mam kobietę, ostatnio zmieniłem, a jak ta mi się znudzi, to kolejną sobie zmienię. Mam fajną pracę, radzę sobie świetnie, mam samochód, na wakacje sobie mogę jeździć gdzie chcę. I pomyślałbyś, że w gimnazjum, że ja będę sobie tak radził. No i ja tak od niechcenia po prostu rzuciłem, ty, a nie wolałbyś się jakoś tak ustatkować, po prostu mieć żony i dzieci? On się zaczął śmiać i mówi, ty Haciu, ty Haciński mam na nazwisko Haciu. Haciu, gadasz jak ksiądz po prostu. A ja tak popatrzyłem na niego, mówię, ale ja jestem księdzem.
I usiadł gdzieś tam, byliśmy, powiedzmy, taka ławka była, więc usiadł sobie na chwilę i milczał 2 minuty. Tak dosłownie, nie? Że nie wiedział, co powiedzieć. Po czym spojrzał na mnie i mówi, wiesz co, chciałbym się ustatkować, ale nie umiem, nie wiem, jak zacząć. No to było przepiękne. Czyli ten człowiek w tym momencie stanął w prawdzie o sobie. Czyli przestał tworzyć obraz człowieka szczęśliwego, że zmienianie kobiet, takie, siakie, inne życie powoduje szczęście. On wreszcie stanął w prawdzie o sobie i przez chwilę, a ja absolutnie nie narzucałem niczego, on po prostu zrozumiał, chciałby być szczęśliwy, ale nie umie. I właśnie Pismo Święte, Kościół katolicki, osoba Jezusa Chrystusa pragnie nas zaprosić do takiego życia. Życia pełnią, życia prawdziwie szczęśliwego. Więc przestań się gubić w swoim życiu, przestań marnować sobie życie, przestań siebie samego krzywdzić. Wróć na łono Kościoła i zacznij żyć tym, co ci Kościół proponuje, pomimo tego, że Kościół sam popełnia błędy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Technicznego wsparcia w produkcji cyklu programów Deus Vult udziela zespół Fundacji Polska Ziemia, wydawcy telewizji Świat Rolnika.